Młodość.
Szara, wielka kamienica.
Pokój, dywan, koń drewniany.
Z okien wozy, tłum, ulica.
Raj podwórza zakazany.
Barwne książki z obrazkami. Jawa w śnie i sen wśród jawy.
Strych, co jak głąb kniej mami.
Strach, przygody i wyprawy.
Nagle błysk, zaduma, drgnięcie.
Starej księgi jakaś karta.
Podejrzenie, brwi, ściągnięcie.
Ciekawości rdzanie starta.
Gdzieś na świat wybita szyba.
Dreszcz, niepokój przedwiosenny.
Wiew odwilży, może, chyba.
Czemu? Znak pytania plemny.
Potem wylot z miejskiej cieśni.
Wieś, sad w kwiecie, stosy wierszy.
Sen to drugi raz się nie śni.
Miłość, pocałunek pierwszy.
Zawrót głowy, słońce, chmura.
Deszcz, pogoda, kwiecień życia.
Serce jasne, twarz ponura.
Droga w kwiatach, gest rozbicia.
Pierwsza szczypta bólu, błota.
Gdzieś nieznaczna rysa w murze.
Cierń, krzyk duszy, łza, tęsknota.
Wolność, nowy świat, podróże.
Widnokręgi, krajobrazy, sztuka, piękno, wir zawrotny.
Upojenie, ludzie, skazy.
Myśl i pierwszy dzień samotny.
Cisza, znak niezrozumiany.
Bunt, gniew, przewrót, przełom, żmije.
Skąd te blizny? Skąd te rany?
I godzina męska bije.
Już? Tak prędko? Co to było?
Coś strwonione? Pierzchło skrycie?
Czy się młodość swą przeżyło?
Ach, więc to już było życie?